Hello, hello, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa, to jest kolejny odcinek, nie wiem nawet który, straciłem rachubę, bo siedzę i cały czas nagrywam. Kolejny odcinek Metro Last Light. I tak, ostatnio uciekliśmy, e, uciekliśmy tym razem z linii czerwonej od, od komunistów, wcześniej od faszystów, teraz od komunistów. No i dostaliśmy się do jakiegoś małego mieszkanka, jakiegoś kolesia, który nam pomoże skontaktować się z Polis i nawet tam dotrzeć.
У меня тут новая жизнь. С Кузнецкого моста я ушел. Его совсем красные под себя подмяли. Войну почуяли и теперь ищут везде шпионов. Всех под одну гребенку и в лагеря. И вот народ и побежал.
Z Kuźnieckiego mostu.
Из Кузнецкого, да и из самой красной линии.
<laughs> Dywan. Typowy Ros- Rusek ma dywan na ścianie.
Видал красные бронепоезд строят. Ну и мы строим. Построили, точнее. Из деталей, что беженцы с моста тащат.
Okej.
Вот, полюбуйся. Красавица, а? Мужики даже имя придумали. Как в такую не влюбиться?
Okay. Nice. Taki kurde budgie na szynach.
Да, хороша. И потрудилась славно, столько народу вывезла.
No i trzy razy większy.
Только теперь возить уже некого стало. Все либо ушли, либо в лучшем случае по лагерям да штрафбатам. Так что бери.
Okej.
Залезай!
No i już idę. Zobaczymy tylko, czy coś tu znajdziemy ciekawego.
Залезай, не стесняйся!
No już, już, spokojnie. Agregacik i tak dalej. Zobaczę, czy
Залезай, Артем! Не бойся, не сломай!
roślinki sobie hoduję, widzę kolo. Żeby mieć co jeść. Klawiatura ten, jako, jako widzę, podstawka pod nóż służy. Metro dwa tysiące trzydzieści pięć. Tu jakieś zdjęcie czyjeś, może to jest sam Dmitrij Głuchowski. Kurde, gość odwalił naprawdę tak, kawał tak wielkiej, dobrej roboty. No, tu jest trzydzieści trzy. A, czekajcie, jak się nazywa ten koleś? A, nie, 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 chciałem zobaczyć. E, Regina, a, tak się nazywa. Kowal, a, właśnie, Kowal. E, Kowal, młynarz. Ko- Kowal też występował w trzydzieści trzy. W, w książce w sensie. Nie wiem jak tym. Regina, tak się nazywa nasza nowa przyjaciółka. No i zajebiście.
Попробуй завести!
<laughs> Nice.
Мы тут ее все подкручиваем по инерции. Так что управление сейчас не самое. Зато свет что надо. Пауков с ней можешь не бояться, а в дальних туннелях их полно. Поезжай, Артем! Тут путь не близкий. Лучше времени зря не терять.
Okej. Nie wiem co. Coś mówił, żeby... Coś jak wcisnę, to nie wiem co to jest. Ale nieważne. Jedyne co możemy jechać... Aha, jakieś światło musimy sobie włączyć. A, w ten sposób. Wyjść z wagonu. Okej, możemy wyjść i sprawdzić co tu jest. Fajnie. Może po prostu tutaj tą notatkę znajdziemy. Przypuszczam, że tak. Oh shit. Co tu się dzieje? Ktoś tu zginął. Co to? O, a chciałem zobaczyć, co to za książkę, ją obróciłem. Okej, mamy pieniądze, mamy jakieś amunicję. Nic więcej? Wow. Okej, nie wiedziałem, że tak się da. Zrzuciłem to. Kurczę, myślałem, że będzie tutaj notatka do tej całej Reginy. Bo jest tu jedna notatka do zdobycia, ale nic tu nie widzę takiego. Dobra, więc to co? No, nic, dobra. To nic, to, to wsiadamy właściwie do niej z powrotem i lecimy. Po prostu gałka do przodu to jest, to jest jazda do przodu i tyle, nie? To są jej reflektory, to, to są trzy żarówki, no kurde. Nawet nie zrobili nic, żeby odbijać światło. Ciekawe, czy mogę... O, czy tutaj jest coś do... Okej, jest filtr. To już jest fajnie. Oh shit. Kogo my tu mamy? Hehehe, i co? I... I nic. Nie chce się... Fuck. Fuck, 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 fuck. No, obróć się, obróć się. To jest skorpion, a nie pająk. What the fuck? Okej, chyba zginął. Chyba nie żyją. Fuck, jeszcze jeden. Czekajcie, bo mi się zaraz skończy latarka. Okej. Faktycznie coraz jaśniej działa. Coraz jaśniej świeci, przepraszam. Tak bardzo z sensem, coraz, coraz jaśniej działa, co? No. I co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Gówno zrobisz. He, he, he. No. Powinienem jechać, a ja sobie urządzam wycieczki tutaj po metrze. Tu jesteś. No ty gnoju.
No co jest, no? Fajnie, że ja świecę w niego, a ten nic. No co za gnojki po prostu, no. Świecę po nich, a one nic. Widzę, że te skorpiona, skorpionaste nie trzeba czekać, aż się obrócą. Tylko można je od razu atakować. Kurde, ile ich tu jest. Fuck. Górą szedł, cholera jasna. Gdzie ja w ogóle idę? Po co ja tu w ogóle przyszedłem? No ej, no bez jaj! Co za gnojek, no. Świecę w niego światłem, a ten nic. Już nie słyszę, jak chodzą. W końcu. No nie, no następny. Od zastrania ich jest. Chodzą po suficie, to ich nawet nie widzę. Okej. A żem se wycieczkę wymyślił? No kurde, co jest? Nie chcę się obrócić. No kurde, następni. Żem sobie wybrał tunel. Super, więcej naboi stracę niż tutaj znajdę rzeczy. Widzę. Dobra, wypierdzielam stąd. Wow, jakoś udało mi się tu, we, tu wyjść z powrotem. Dobra, to, to, to ten tunel był bez sensu. Tylko pająki i nic więcej. Fuck. Wcisnąłem gaz odruchowo, tak jak się wciska zawsze gaz w tym. We wszystkich samochodach, nie? W każdej grze, no. A tu jest inaczej. Czekajcie, weźmiemy sobie, naładujemy trochę. Trzeba cały czas wciskać gałkę do przodu, żeby jechać.
Oh shit. Tu też coś, tu jest jakiś tunel. Wygląda ciekawie. Jakaś łazienka. Tunel techniczny, jakaś łazienka. O, odpalimy światło. O, teraz cztery i dwa. Okej. Na początek coś wybuchło. Aha, że mogę zamienić. Nie, dzięki. Że trochę ich tam, kurde, jest. Okej, filtr następny. Zajebiście, bo filtry to się pewnie poprzyda, poprzydają później. No, nic tu nie ma. No po prostu możemy sobie wejść i lutować. No też jest tu broń, ale akurat mam pełen ekwipunek. O, fuck you. Nie przeszkadza ci tyle światła, koleś? No. Wsiadamy. I jedziemy dalej. Przeładujmy. Okej, wysiadamy. Tworzymy sobie grodzie. A tu mam jeszcze jakieś drzwi. Ciekawe, co się kryje tutaj. Więcej pająków. Nie, w dupie to mam. Nawet mi się tam nie chce wchodzić. O... Otwórzmy sobie w grodzie w takim razie i... Co, co jest nie tak? Chyba że grodzie się otworzą na zewnątrz. A czy do mnie w sensie i muszę wycofać. Istnieje taka możliwość, że on wyłącza, bo widzi na przykład, że grodzie się otwierają do nas, a nie... A nie... Nie, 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 nie. O coś innego chodzi. Tylko nie wiem o co. Hm. Hm, hm, hm. Nie chce mi się tam wchodzić, cholera jasna. Eee, zobaczmy. Aha, mówi, że musimy tam iść. Znajdź, znajdź skrzynkę z bezpiecznikami i otwórz śluzę. No dobra. A, może. A, nie tak. O właśnie, w ten sposób.
Tutaj jest, tak? Pewnie powtórka z rozrywki. To, co wcześniej robiliśmy z Pawłem, czyli... One się, widzę, nie boją światła. Oh shit. Coś wyszło na górę? Tam jest coś. Znaczy, nie boją się aż tak, o. Boją się tylko trochę. Ja tam nie wejdę. Muszę obejść dookoła. Mam wrażenie, że jak strzelam lewym, to strzelam dwa naraz, jak strzelam prawym, to, to pojedynczo. Teraz sprawdzimy moją teorię. Dokładnie. Lewym strzelam dwa naraz. Prawym strzelam pojedynczo. Ja pierdzielę, czekajcie, bo tutaj jest jakaś lampa. No. He, he, he. Jestem bezpieczny, gnoju. Przynajmniej przy tej lampce. Okej. Tu ktoś leży? O właśnie. Cztery jakieś kulki dostałem. No i gdzie to jest? No nareszcie. Czy to samo ładowarka? Dobra. Jest jakieś światła awaryjne się powłączały. Czyżby znikły już wszystkie? Dobra, spierdalam do, do tunelu. Możemy otworzyć w końcu. O Jezu, ileż nam to zajęło. Dobra, faktycznie ma reflektory. Nie tylko żaróweczki. Jest oświetlona po prostu i z przodu, i... Fuck. Co jest? Załóż maskę. Okej. Okay. No właśnie. Ale jedźmy, jedźmy, jedźmy. Aha, jeszcze muszę wy... wy... kierować, nie? Którędy chcę jechać, czy w lewo, czy w prawo. Tutaj coś widzę, może być.
Hmm. Nic specjalnego, ale jest drugi tunel. Był, ale mi się to kojarzy z jedną taką lokacją w Falloutie trójce, ale nieważne. Ja rozumiem, że teraz... A ciekawe, czy mogę pojechać tamtym? Nie, nie mogę. Nie, tylko tam, gdzie są... Zie- tam, gdzie jest zielone. Myślałem, że mogę skręcić, ale nope. No tak, po prostu tunel jest dosyć płytko tutaj i się zapadł. Bywa czasem, tak. Jeszcze pada w dodatku. Wezmę ten. Wezmę sobie filtry. Oh shit. Fuck! Już tu przylazłeś? Przecież widziałem, jak szedłeś stąd, gnoju. Co za gnojek po prostu, no. No, ja pierdzielę, jak skaczą. Nie jestem w stanie nawet zdążyć do nich strzelić. Kurde, ile ich tam jest. A, tu jest... A, wiem, co to jest. Albo mi się wydaje, że wiem. Nie. Wydaje mi się, że wiem. Ile tu naboi wchodzi? Sześć. Kurde, ta strzelba jest lepsza niż ta, którą miałem. To może zostawmy tą. I pocieszmy się tą strzelbą. Niż, niż dubeltówą. Dobra. Fajno, fajno. Podoba mi się. Tu nic. To jest zajebiste, że nie tylko wsiedliśmy i jedziemy. I na przykład mamy strzelać po prostu przed siebie, tylko... Tylko... Nope. A, tylko możemy się zatrzymać, możemy sobie przejść gdzieś. Ale tu już widzę, że nic... O nie, krzesło i stół, nie przejdę. <laughs> Typowe. Dobra, idziemy. Ile nam zostało? E, dwie minuty jeszcze, spokojnie. Cholera, i tak gówno nie pojedziemy dalej, bo widzę, że jakaś przeszkoda przed nami. Może pchniemy. O, mogę pchnąć, wow.
Cholera jasna, no. Nie mamy wyjścia. Co nam mówi to? Oh, fuck! Co jest, chłopaki? Ej, panowie, bez jaj. Czyli po prostu muszę jechać. I teraz wciskam, znaczy pochylam gałkę do przodu. Odwracam się do tyłu. Porąbane. Au! Gdzie? Boże święty, ile ich tu jest. Dobra. Nie no, wysiadamy. Chcę sobie filtry wziąć, bo w sumie to muszę... dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Filtr. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Co jest? Widzicie to, kurwa? Jak poświecę latarką, to znika. Ale u boku ekranu widać gościa, który tu wisi. What the fuck? Więcej. What the fuck? Co to za miejsce? A, shit. Zapalmy sobie tu światło. Wow. Holy fucking shit. A! Co? Cholera. Co to jest? Aha, z jakimś takim... Dobra, nieważne. Nie, zmień, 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 zmień. Spierdalamy stąd. I don't wanna be here. Dobra, zniknęło. Na szczęście, nareszcie. A więc, że tu nic więcej nie ma. To jakiś, kurde, szpital był? Apteczki. Nie możemy wziąć apteczek? Pełne. A, coś nam mówiło, że... A wiem co. Żeby podładować baterię, bo mamy słabo. Dobra, idziemy stąd. Przejebane miejsce. Pchamy dalej ten wózek. Ciekawe, czy mi tu jeszcze przyjadą jacyś, jakieś gnoje. Na sto procent. O, już widzę, idą. O, przewrócił się jak słodko. No! Idź mi stąd. Jak one dziwacznie chodzą. Kurde, to jest genialne. No nie chce mi się jechać do przodu, skoro mam tyle możliwości eksploracji tego terenu.
Dobra, odpalmy to. Widzicie, dobrze, że pozbierałem sobie te filtry. Bo teraz mogę sobie łazić, bo mam na tyle powietrza. Kanister jakiś. No, przeczyściłem i co? Dalej ten deszcz nie zniknął, what the fuck. Kurde, co to? Jakiś... Myślałem, że jakiś inny. Jeden, ale nie. Filtry. Zajebiście. O, fuck, co jest? No giń! Ah, nowa notatka. Gdzie my to mamy? Dziennik. Regina, wpis pierwszy. Ena, Andrzej znowu im pomógł i znowu jadę wagonem w kierunku swojego celu. Tym razem podróżuję komfortowo, a nie razem z bagażem, ryzykując, że w przypadku wykrycia zostanę natychmiast rozstrzelany. Wydaje mi się jednak, że w tych tunelach czai się coś znacznie gorszego niż szwadrony śmierci czerwonych. Wpis Andrzeja. Użyj wagonu, by zepchnąć pociąg z drogi. Dobrze. Dobra, no to idziemy. Co jest? Ile mi zostało? trzydzieści sekund, spoko. Damy rady. Fucking hell. Dobra, zmienimy sobie filtr. O nie, czemu ja rzuciłem tym nożem? No i mi przepadł. Chciałem zetrzeć krew z maski, ale niewiele to dało. Eee, idziemy, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Cały, cały odcinek jadę tym pociągiem. Ale to jest genialne, że możemy sobie po prostu eksplorować losowe te tunele, a nie mamy w ogóle e, takiej konieczności, nie? Najlepiej czekać, aż tu wskoczą. Siema. O! Okej. Okay. O, lender, no. Już go nie przepchnę. Myślałem, że go na przykład zrzucimy tu. No ale jakoś nie, nie dało mi to takiej opcji. Hmm, dobra, użyjmy sobie...
Hm. Tu też nie mam takiej opcji. Co to jest tak dziwacznie żółto? Nie wiem, czy to kurde. No dawaj. Czyli, że nie mam wyjścia, tylko... Jak ja mam tu przejść? Cholera jasna, no. Co jest teraz nie tak z tym pociągiem? Aż tu na pewno nie przejdę. No to jak ja mam tam przejść teraz? Jebany pociąg. Jaki mamy obiektyw? Tu mi pokazuje. No ale jak mogę to zmienić, skoro już mi... Fucking hell. A, czekajcie, tu są jakieś drzwi. Jak ja mam tam wejść niby? Ale nie, on pokazuje mi... Ewidentnie pokazuje mi na to. Co, miałem to jakoś walnąć, ale niby jak? Dobra, może najpierw odjedźmy Reginą, bo stanie na tym na pewno nie pomaga. Okej. No trochę do dupy zrobiliśmy, bo... A, teraz możemy to przestawić. Okej. Okay. Wydaje się, że chyba przejebaliśmy trochę, bo mieliśmy chyba jechać jednak tam. Bo tu jest zablokowane, ale nieważne. Zobaczymy, co się dzieje tu. A jednak nie. Po prostu trzeba to rozdupcyć. Jeja, zjeżdżamy w dół. Fuck. No to żeśmy rozjebali wózek. <laughs> Masakra. No i co się dzieje? Kolejny rozdział.
Группа Павла двигается на Третьяковскую, она же Венеция, с опережением в несколько часов. Да и двигаются они по обжитому тоннелю, но я их догоню. Не имею права не догнать.
Mhm. No tak jak mówię właśnie, że idziemy w dół tutaj do e, Trietiakowskiej. No właściwie tu jest napisane. E, I to jest ta Wenecja, tak? Nawet nie wiedziałem, bo wiecie, ogólnie tam się nie... Tam Artiem jest jakoś przez chwilę, ale... Nie, nie jest, nie, nigdy tam, znaczy w sensie chodzi mi, że w, dwa, w książce Metro dwa tysiące trzydzieści trzy na Trietiakowskiej nie był now, nigdy chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że nie był tam. Był w Kitajgorodzie, ale tutaj to nie.
Więc cóż, myślę, że sobie tu zakończymy odcinek, bo czas jest taki, że akurat. No cóż, więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jak się podobało, to pamiętajcie, że możecie ocenić ten film no i go skomentować. Jeżeli nie widzieliście serii z pierwszego metra, czyli z metra dwa tysiące trzydzieści trzy z gry, to zapraszam serdecznie, link podany w opisie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo chcecie porozmawiać o książkach, książce Dmitrija Głuchowskiego, czy jakichkolwiek z uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. No i cóż, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.